Przygotowujemy naszych studentów zarówno pod względem merytorycznym, teoretycznym oraz praktycznym. Praktyka przede wszystkim. Stawiamy na poprawność wzorca ruchowego oraz reedukację wzorca ruchowego, pracując z zawodnikami różnych dyscyplin sportu na różnym poziomie kształcenia.
Co wyróżnia naszą uczelnię? To przede wszystkim praktyczny profil kształcenia. Studenci w toku zajęć i praktyk nabywają umiejętności pracy z pacjentem przy łóżku, a to jest najważniejsze dla przyszłego absolwenta. Serdecznie zapraszam na studia do Szczecina.